Kosmiczna przygoda. Wyruszyli w kosmiczną podróż o świcie, gdy wschód słońca oświetlał metalowy kadłub ich statku. Była to pierwsza misja załogowa na nowo zbudowanym kosmicznym promie. Załoga była gotowa na wszystko, ale nikt nie mógł przewidzieć, co naprawdę ich czeka. Wraz z upływem czasu, statek poruszał się coraz szybciej, przyspieszając w kierunku mrocznej nocy kosmosu. Wśród gwiazd i planet, załoga czuła się malutka i nieistotna. Jednak ich cel był ważny: badanie odległej planety, która była poza zasięgiem zwykłych teleskopów. Po kilku dniach podróży, statek zbliżał się do planety. Wyglądała ona inaczej niż przewidywano, pokryta była gęstą mgłą, a powierzchnia była o wiele bardziej pagórkowata niż wcześniej przypuszczano. Załoga zaczęła lądować, ale już na samym początku napotkali problemy. Systemy statku zaczęły szwankować, a komunikacja z Ziemią była niemożliwa. Załoga była zdana na siebie i musiała działać szybko, aby naprawić uszkodzenia. Czas leciał, a systemy wciąż nie działały poprawnie. Nagle statek zaczął spadać, a załoga przygotowywała się na najgorsze. W ostatniej chwili statek wykonał nagły manewr i uniknął katastrofy. Lądował jednak w zupełnie innym miejscu niż planowano. Załoga wybiegła na powierzchnię, gotowa na badania i odkrycia. Okazało się, że nie byli sami, na planecie były istoty obcego pochodzenia, które przeprowadzały własne badania. Po chwili niepewności, załoga weszła w interakcję z istotami. Okazało się, że obcy byli przyjazni i chętni do pomocy. Razem przeprowadzili badania i odkryli nieznane dotąd gatunki roślin i zwierząt. Zaufanie między załogą a istotami wzrastało z każdą minutą. Po kilku dniach spędzonych na planecie, załoga musiała wracać na Ziemię. Zgodzili się jednak, że wrócą na tę planetę, aby kontynuować badania i rozwijać relacje z istotami obcego pochodzenia. Ich kosmiczna przygoda była pełna niespodzianek, ale przyniosła wiele pozytywnych odkryć.